Które nie mają kierunkowskazu w lewo. Jak mają kierunkowskaz w lewo, wtedy możesz z prawej strony ominąć. Ale jak miał niewłączony, to tylko rowerem możesz ominąć z prawej strony. A my rowerami nie jedziemy. Wyłącz kierunkowskaz, 50 na liczniku. Uważamy na przejścia. I tutaj mamy skrzyżowania, dobrze jedziesz, skrzyżowania równorzędne, czyli przepuszczamy z prawej 30 na godzinę, strefa 30. Patrzymy w prawo, możemy jechać. Jedziemy, jedziemy, to są przejścia sugerowane. Pieszy ma pierwszeństwo dopiero, dopiero jak jest na przejściu. Jak jest na chodniku, nie ma pierwszeństwa. I tutaj kierunkowskaz w lewo, głowa i do lewej, już w tym momencie. Żeby nie jechać na zakręcie po szynach. One są bardzo śliskie, tak? Dobrze jedziesz, tak, dobrze jedziesz. Przy prawej krawędzi, tam gdzie samochód prawym kołem jedzie. I skręcamy w lewo. Głowa, kierunkowskaz do lewej, jednokierunkowa. Patrzymy, czy tramwaj nie rusza z przystanku. Z naprzeciwka jest pusto. Wjeżdżamy na tory. Wjeżdżaj na tory, tak jak tramwaj jedzie. Tak jak tramwaj. O, i trzymasz środeczka, tak jak teraz jedziesz. I teraz mamy nakaz w prawo, czyli kierunkowskaz, głowa i do prawej. Dobrze. I teraz będziemy skręcać w prawo. I też wjeżdżamy na środek torowiska, czyli żeby wjechać pod kątem zbliżonym do 90 stopni przez szyny. O, i na środeczek. Bardzo dobrze. I tu już mamy koniec strefy 30, rozpędzamy się do 50. Bardzo ładnie to przejechałaś. Teraz powtórzymy, zobaczymy, co zapamiętałaś bez podpowiadania. Zawracamy na rondzie. Jakiś bal maskowy, czy co? <laughs> Co cicho? <laughs> Wykorzystaj autobus, jedź. Głowa w lewo. Ja, nie na ciebie. Na babkę, która próbowała wymusić pierwszeństwo. I na tory.
I jeszcze raz sobie skręcimy w lewo. O, teraz dobrze wjechałaś. Dobrze. I teraz będziemy skręcać w lewo. Jednokierunkowa, czyli musimy dojechać do lewej. Dobrze, żadnego wjazdu tu nie ma. I patrzymy z prawej, patrzymy z naprzeciwka. Tutaj bliżej krawężnika dojedź. Jeszcze bliżej, bliżej, bliżej krawężnika. O tak. I jedziemy. Jak nic nie jedzie, to się nie zatrzymuj. Na tory, o tak. I pod kątem prostym najlepiej wjeżdżać na te szyny, bo one są na podkładach gumowych, one wystają nad nawierzchnię. One są bardzo śliskie, zwłaszcza jak popada deszczyk. A tutaj prawie każdy egzaminator przyjeżdża. No to teraz na skrzyżowaniu pojedziemy prosto. I na światłach w prawo. Koniec strefy 30. Jedziemy, zielone mamy, jedziemy. I skręcamy w lewo. I tutaj jak się zatrzymujesz, to masz się zatrzymać tak jak podwójna ciągła się kończy. O tutaj, stop. Stop, za daleko pojechałaś. Tutaj gdzie ja stoję, widzisz? Puszczacie, jedziemy. Nie podwójnej ciągłej nie wolno, tak. Jak puszcza ciebie, jak wiesz, uczestnik ruchu, no to wtedy musisz powiedzieć egzaminatorowi, puszczam, nie jadę. Bo egzaminator może nie widzieć, że on tobie machnął, czy on mrugnął, może tego, wiesz, nie zauważyć, no nie? Dlatego musisz mu powiedzieć o tym. Tu 40 była, ty masz 30. Tutaj skrzyżowanie odwołuję, mamy 50. No skrzyżowanie było przecież. No tak.
No widzisz, bo za wolno dojeżdżasz. Zobacz, co musisz kierownicą robić, żeby utrzymać równowagę. No. Zdążymy na zielonym. Pieszy o kulach próbował przejść przez jezdnię, nie zauważyłaś tego. Takiego pieszego przepuszczamy w każdym praktycznie miejscu. Nie musi przechodzić po przejściu dla pieszych. I o widocznym kalectwie, tak, pieszy ma pierwszeństwo. Wiele ciekawych rzeczy się dowiesz, co? No. I na światłach skręcamy w prawo. Dobrze. Nie zamykaj gazu na zakręcie. Zobacz, za każdym razem na tym zakręcie masz zamknięty gaz i cię buja na krawężnik, bo wtedy motor się przewraca. Gdybyś dodawała gazu tutaj cały czas równomiernie, to on by cię tak nie bujał na tym zakręcie. 40.
Tu już możemy 50. Jedziemy tak jak pierwszeństwo, czyli trzymasz się prawej, kierunkowskaz w lewo. 50 na liczniku, 50. Wyłącz kierunkowskaz. I skręcamy w prawo na skrzyżowaniu. Możesz. I tu bliżej prawej. Tak metr od tego martwego pola. Przed linią musisz się zatrzymać, nie metr od linii, dojedź do linii, nie stoisz jeszcze na stopie. Dojedź do linii, nie stoisz na stopie. O, tutaj jest linia. Do 20 cm przed linią, tak? Jak za daleko staniesz, to egzaminator stwierdzi, że nie zatrzymałaś się na stopie. I jedziemy. I tutaj mamy znaki informacyjne, że prawy pas zanika. Czyli kierunkowskaz głowa i wjeżdżasz na tory. I na skrzyżowaniu będziemy skręcać w lewo.